Siemaneczko, jestem Filip XX Pro, słuchajcie, ja dzisiaj przed lekcją to nagrywam. No słuchajcie, dzisiaj, już jutro może się pojawi odcinek z komputera, słuchajcie. Więc, o kurde, zapomniałem wyłączyć game moda, słuchajcie. No wiecie, że ja sobie to zcheatowałem, słuchajcie. No wiecie już przecież. No wiem, mam słabego Minecrafta. Za chwilę będę miał najlepszego i skina zmieniam, słuchajcie. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Teraz, czy nam się uda <laughs> dzisiaj z wiedźmy pokonać? O, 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 o kurde. Gang, gang, gang. I położyć, położyć. No Jezu, one potionkami rzucają. Ja nie wiem, gdzie są moje itemy. Nie za dobry początek, słuchajcie. Gdzie moje itemy? Gdzie moje itemy? Itemy, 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 itemy. Dziękuję pani wiedźmo. Może pani tutaj sobie strzelać w nią, bo ja tutaj się do tego nie zaliczam. Dobra, zbroja szybko, przynajmniej taka. Szybko strzelamy. Zabijecie wiedźmo, zabijecie ze swądra. Ej, ty, ty, ty. Ehe. Rozumiem. A raczej nie rozumiem, słuchajcie. Dzisiaj taki szybki odcinek. Ojej. Proszę pani. Nie, słuchajcie, tak nie będzie. Miał być piękny odcinek. A stał się brzydki. Bo wiedźmy chcą mnie zabić. Za chwilę. O, dobra. No słuchajcie. Dobra, one same w siebie strzelają. Na shifcie będziemy tu. O kurde, o kurde, o kurde. Kurde. Jaki ja mam? Potions. Ty, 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 ja cię zabiję. Wiecie co? One chyba nie umieją strzelać przez to. Ja nie umiem oddychać pod wodą. <laughs> Słuchajcie, no. Dzisiaj no zły odcinek. Słuchajcie, nie. Quit. Quit. Quit, nie wiem, jak to się mówi. Play. News. Now, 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 now.
O, dżungla. Akurat do mojego. O, czekajcie. 3 minuty już nagrywam, a mogę 21. Z zombie pigmanem. Raz. Ej, ej, proszę pani, pani mały zombiaczku. Dobra, z czterema będę walczył. Przygotujemy się najpierw. A mianowicie tak, że wejdziemy na górę. I będziemy stąd strzelać w te zombie pigmeny. Bez przygotowania w ogóle. Tylko mieczek. No. No i łuk, no i strzały. No i kość. No i willow. Willow. Chyba tak się mówi. Dobra, piesek, pięknie. Fifek. Ja go na Fifek nazywam, wiem, no. Trochę tak, wiecie, za bardzo moje imię, moje wato, nie. Fajnie jakbym mógł zenchantować, ale tutaj w tej Minecraft się nie można enchantować. Jest taki problem. Diamentowy i siekiera. I zbroja. Diamentowa. Diamentowa zbroja, słuchajcie. <laughs> Już się przygotujmy. I ich pozabijamy, dobra. Tup i tup. Dobra, i mamy wszystko, tak? Dobra. Game mode. Game moda zmieniamy. Game mode survival. Gdzie jesteś, piesełku? O, tu jesteś, słuchaj. Stąd. I słuchaj, i lecimy. Lecimy z tym koksem. Bij ich, piesek, piesek, piesek. Kurde. Bo muszę mieć jeszcze jednego pieska. Gryź ich, gryź ich. Ja będę z daleka. Super jesteście. Zrobię wam kolegę. Nie chcesz być, okej. To może ty chcesz. Dobra. Muszę mieć armię piesków.
Okej. Taka armia wystarczy na nich. Nie wiem, czy nie jest przesadzona, słuchajcie. Nie wiem. Już ich chyba nie ma. Chyba tam są, wiecie? Chyba tam są. I to jest... I tym właśnie kończymy odcinek za chwilę. No i gryź go, gryźcie go. Czy jestem od gryzienia? Ja nie umiem gryźć. No i zabijaj! Zabijać go. Zabijać go. Ja mam najlepszą siekierę, więc... Bo siekiera to jest najlepszą bronią w sumie. No w ogóle w Minecrafcie. Na razie. Bez modów. Bez modyfikacji. No dobra. Ja jestem przed lekcją, słuchajcie. Ten. Jest 9:19. Dosłownie. Okej. No i tym słowem kończymy odcinek, słuchajcie. Bo już żadnego zombie pigmana nie ma. Zróbcie to dla moich piesków. Łapka w górę. Słuchajcie, tradycyjnie subik z dzwoneczkiem, jeśli chcesz być na bieżąco. Teraz będą nowe filmy, słuchajcie. Nowe w ogóle. Windykatorzy będą. Villagerzy, bestia, golemy, tego, wieśniacy, psy, lisy, koty, wszystko będzie. No to ja was żegnam, papa. Pa.